Witam serdecznie Państwa, z tej strony Rybka, jak to zwykle. Dzisiaj nagramy filmik o jednej tematyce. Były filmiki nagrywane o tym, ale to za chwilę powiem. Na początku chciałem Wam wszystkim serdecznie podziękować za 3000 subskrypcji, bo bez Was oczywiście bym tych subskrypcji nie miał. Także z całego serca Wam dziękuję. Tak na szybko obejrzałem też filmik Krystiana, Akwarystyka Krystian. Poczciwe z Ciebie chłopisko, Krystian, też Ci dziękuję. I Wam wszystkim. Wam wszystkim dziękuję. Oczywiście dzisiaj polecę 3 lub 4 kanały i co filmik będę polecał kanały, żebyście też mogli osiągać te subskrypcje. Chociaż co chodzi o subskrypcje, to nie są one takie ważne, ale są, bo chodzi o zasięg. Ale jeszcze raz z góry Wam z całego serca dziękuję. Dzisiaj chciałem coś powiedzieć troszeczkę o przerybieniu. Jak niektórzy starsi, co dłużej są na YouTubie i oglądają tego YouTube'a, wiedzą, że zawsze trzymałem mieczyki, molinezję i oczywiście denne rybki. A chciałem dzisiaj powiedzieć Wam o przerybieniu. O przerybieniu. Za moich czasów, ja wiem, że niektórzy się nie będą zgadzać, za moich czasów coś takiego nie było jak przerybienie, tylko jak byłem chłopakiem młodym, to szłem i mówiłem tak: jakie ty masz ładne ryby, jak ty masz ich dużo.
Ale to wiadomo, hodowcy tych rybek mieli w akwariach dużo, no ale jest, wiecie, sprzedawali te rybki. Ale jeżeli mamy akwarium towarzyskie, które trzymamy dla siebie, dla ozdoby w salonie, czy w pokoju oczywiście, to muszę Wam powiedzieć, że jest coś takiego jak przerybienie. Jest coś takiego przerybienie. Miałem to, no, przekonałem się to na własnej skórze, jaki błąd popełniłem w swoim akwarium. Słuchajcie, bardzo nie lubię coś takiego, żeby mi na przykład 3 ryby pływały na przykład w 500-litrowym akwarium, czy tam w 200-litrowym, kto jaki ma akwarium. Nie lubię, jak ja mam sobie dać 4 rybki i się na nie przyglądać do takiego dużego akwarium. Ja lubię dużo rybek. I pewnego razu przegiąłem z tymi mieczykami, bo naprawdę tę rybę bardzo lubię. Czy to molinezja, czy mieczyk. I przegiąłem. Po prostu zapomniałem robić podmianek wody, tylko dolewałem, dolewałem, a uwierzcie mi, ryby były zdrowe. Ryby były zdrowe. Już mówiłem na filmikach i zaczęły mi padać. Po 5 sztuk, po 2, po 3. Pływa ryba, piękna, duża, nic jej nie dolega, nagle fik leży na dole. Zdechnięta. A ja w panice jeszcze zacząłem dolewać lekarstwa. Słuchajcie, jeżeli mamy w akwarium, dam przykład, 200-litrowym 20-30 mieczyków, mieczyki wydzielają amoniak, a amoniak jest szkodliwy dla ryb. I przy mieczykach, przy rybkach żyworodnych należy robić częste podmiany wody. Częste podmiany wody i trzeba kontrolować, kiedy troszeczkę ryb sprzedać lub wymienić. Na przykład 5 oddać, jedną sobie donieść, tak żebyśmy mieli kontrolę nad naszym akwarium. Bo ja powiem szczerze Wam, załatwiłem sobie tym sposobem ryby, że wszystkie mieczyki, 5 sztuk mi tylko zostało, a miałem mieczyków, troszeczkę przesadziłem w swoim akwarium, ale ja lubię, jak coś pływa. Jak coś pływa, jak mi się coś rusza w tym akwarium. Miałem ponad, nie chcę zmyślać, ale Z 50, 40 mieczy. I trzeba też liczyć od denne rybki. Denne rybki. Też miałem cały czas i mam dużo kirysów, dużo zbrojników. To też trzeba wiedzieć o tym, że to też jest ryba. Oczywiście mieczyk, tak jak powiedziałem, wydziela amoniak. Amoniak jest szkodliwy, ma szybką materię, przemianę materii i częściej wydziela odchody. Tak samo jak i zbrojnik. Także naprawdę nie wiem, ja mam takie mieszane uczucia, ale nauczyłem się, przekonałem się na własnym doświadczeniu, że co za dużo, to niezdrowo. A jeszcze muszę Wam powiedzieć, jeżeli mamy za dużo ryb w akwarium, bynajmniej takie jak mamy 600 litrów, a mamy bardzo tych dużo ryb, to na przykład ryba nam nie urośnie, jak będziemy mieli na przykład, mamy, podaję Wam przykład, mamy 40, 5, raczej 50 na przykład mieczyków w 600 litrów. 50 mieczyków, fajnie, dużo tego jest, pływa elegancko. Ale musimy wiedzieć o tym, że jeżeli nie zmniejszymy liczby ryb do bynajmniej tych 20, a pamiętajcie, że mieczyk koci się i będziemy dalej mieli, tylko trzeba krew mieszać, to ta ryba nie będzie nam rosła, nie będzie nam rosła. Jak będzie mniej mieczyków w akwarium, mówię o 600 litrach, to ta ryba nam będzie fajnie rosła. Lepiej mieć mniej, a dostojne ryby. To jest moje zdanie. To jest moje zdanie. I dzisiaj też oglądałem filmik z kanału BEDNAR TV. Z tym człowiekiem się widziałem. Rozmawialiśmy troszeczkę na temat akwarystyki i dużo mi też powiedział. Naprawdę fajny chłopak. Pozdrawiam serdecznie. Dużo wytłumaczył, bo ja byłem takim osłem upartym. Starym, upartym osłem. Ale dużo mi na temat właśnie skalarów powiedział. Skalarów. I oczywiście tu ja mam dużo skalarów. Ja 15 oddałem do sklepu.
skalarów. Zostawiłem sobie te, co mi się najlepiej podobają. No i powiem Wam, że Red Devili mi szkoda oddawać. Ale będę musiał oddać, bo rozmawiałem właśnie z kolegą z kanału BEDNAR TV i oczywiście jak mu się już rozmnożą młode rybki od innych rodziców, to oczywiście te rybki będę miał u niego, bo już z nim rozmawiałem i po prostu zostawię sobie tu tylko bynajmniej trzy pary. Trzy pary, które będę mógł rozmnażać. Także tyle by było na dzisiaj. Jeszcze raz Wam naprawdę dziękuję z całego serca. Tak samo powinniście wchodzić, wymieniać się swoimi doświadczeniami. Tak jak fajnie BEDNAR TV powiedział na filmiku, że kiryski nie mogą mieć ostrego podłoża. To tylko nie chodzi, że to BEDNAR TV, inni akwaryści tak samo wiedzą o tym doskonale. A ja tu mam podłoże żwir, ale ja mam żwir drobniutki, okrąglutki i nieostry. I nieostry. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Niedługo coś Wam pokażę. Tutaj mi przyszły jeszcze rośliny. Bym zapomniał, przepraszam. Roślinek sobie wkładałem tutaj. Zaraz Wam tu przybliżę. Tu anubiasa. Tu anubiasy, kryptokoryna. Tak samo. I jeszcze Wam pokażę właśnie od smoka akwariowego dostałem. Dzięki, Kuba. I pokażę, co on mi tu wysłał i co napisał na paczce. Kochani, patrzcie się. No, już Wam pokazuję. Made in, ale to sami sobie przeczytajcie. Made in Czarnobyl. Te moje nieszczęsne akwarium będę robił. Także nie, Kuba, tak nie będzie. Nie rzucać. A zobaczcie, co tu napisał. No dokładnie, Kuba, tak jest. Tak jest, niestety. Wszyscy jesteście the best. To jeszcze raz pozdrawiam. Do następnego filmiku. Trzymajcie się.
No i piszcie, co na ten temat uważacie. Pozdrawiam serdecznie, z tej strony Rybka. Trzymajcie się zdrowo. Patrzcie, jak pięknie rosną te skalary. Naprawdę są śliczne. Zawsze będę chwalił. Także warto. Warto od Bednara TV kupować i jeszcze od jednego akwarysty, a to może przy innej okazji powiem o nim. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.